Siemano widzowie, witajcie w nowym filmie z Pucharu Polski w Wałbrzychu. Jesteśmy aktualnie w Boguszowie Gorcach na mieszkaniu i, i zaraz jadę na trasę sobie ją objechać. Sobota, ma padać po południu, więc mam nadzieję, że wyrobię się przed deszczem. Już w sumie dziesiąta jest. No. Także tyle. Zjadłem sobie śniadanko, jajeczniczkę. No. No i zaraz lecimy na trasę. Właśnie dojechałem na trasę. Jest, yy, jeszcze nie pada, chociaż już takie troszkę chmury się zbierają. Ja tak po prostu spoko, zaraz zobaczymy, czy trasa się coś zmieniła. Eee, no, samopoczucie spoko. Mam nadzieję, że jutro będzie dobre wyjście. Ja już po objeździe trasy. E, fajnie jest, trasa się zbytnio nie zmieniła. Także spoko, no ciekawe jak zawsze tak Wałbrzych, mega spoko trasa. E, trochę drewno, trochę drewno jak jeździłem, ale tak poza tym spoko. E, długo, długo nie jeździłem na M T B, tak naprawdę oprócz startu w Krynicy jeden trening zrobiłem. E, spoko jest, tak? E, trochę dłużej mi zajął ten trening, no przez to, że właśnie taki drewniany byłem, musiałem się jeździć, ale okej. Okay. Rozgrzewka ogarnięta w miarę, trochę to takie jest zwalenie się w dół, no ale może być. Jakoś ten zjazd mi nie wychodził nigdy za dobrze. Harcóweczka siedzi pięknie, Rock Garden siedzi pięknie. Także myślę, że będzie dobrze jutro, mam taką nadzieję. Zobaczymy jak noga. Mam nadzieję, że dobrze, no i zobaczymy jak plecy. Bo ostatnio mi siadały, ale zaimplementowałem więcej rozciągania, więcej rolowania, więc miejmy nadzieję, że, że to pomoże. No. Tyle. Patrzcie widzowie. Rentownia Cycling Academy przyjechała. Nieźle. Widzowie, patrzcie kto przyjechał.
Co?
Patrzcie kto przyjechał, widzowie. Powiedz Michał, jak start?
Gdzie start?
No właśnie, gdzie start?
Dzisiaj nigdzie nie startuję.
No właśnie, to po co przyjechałeś?
A tak, żeby się spotkać tutaj z kolegami.
Myślę, że przyjechałeś specjalnie dla mnie, żeby był content na Roversów.
No to jest prawda, no. Nie będę oszukiwał, bo ja...
Już się bałem, już...
Będziemy nagrywać content na OnlyFansa. I zachęcam, zachęcam do wspierania kanału.
No widzowie, krucho z kasą, tak ja to wiecie. Ja to nie jestem w profesjonalnym klubie, Maciek jest, ale no w J B G nie mają kasy, więc musimy jakoś sobie radzić, tak?
Tak jest, tak jest. Ja się z tym zgadzam.
Dokładnie.
Nie ma łatwo.
Umyty, maszyna umyta. Michał robi za mechanika mamie swojej.
Jestem umyty przez Stefana, jeszcze przy okazji.
No oj tam, oj tam, ciepło jest, nie przesadzaj. Jest tak ciepło, widzowie, a ja nie wziąłem krótkich spodni, to był największy błąd. No.
Dobra.
Nie wiem, jakie koła założyć. Nie wiem, jak jest, bo padało dzisiaj po moim treningu, ale teraz jest lampa i piękne słońce. I jutro nie wiem, no mam padać, ale nie wiadomo, jak się sprawdzą te prognozy, więc nie wiem za bardzo, jakie kółka założyć. Zobaczymy jutro pewnie. Ale umięśniony byczek. Uwaga widzowie, makabryczne sceny. Patrzcie, co jest. Taka w połowie zjedzona jaszczura. Nieźle. Nieźle. Ale jaka taka... Taka lśniąca, jaskrawa. Fiu, fiu.
Nie umiem.
Dobra, patrzcie widzowie. Brazylenio.
W ogóle jakaś piłka dziwna.
Taka dmuchana. Striker.
No właśnie, dmuchana.
Super striker.
Dobra, tam jest brama, jestem bramkiem.
Dobra, jesteś bramkiem.
Nie mogę, nie mogę się rzucać, bo są rowery.
<laughs> Będziesz się rzucał, to dobra. Sko- I patrzcie, jedną łapą. Ręka Boga. O! Kurde, rower obronił. Dobra, masz.
Bardzo dobrze.
Dobra. Jak pazdan robię wjazd.
O kurde, poczekaj, no nie. No to nie, no to ładnie.
Oglądamy film.
Miał być na telewizorze, ale telewizor nie działa.
Ale telewizor nie daje rady.
<laughs> Nie, nie wytrzymał.
Sprawdzamy, sprawdzamy wyniki yy, naszych współ, współyoutuberów, współtwórcy kanału Macieja i rywala naszego Karola Ostaszewskiego.
Jesteś kumpli. Zobaczcie na to. To są wyniki.
Łukasik Krzysztof pierwszy. Ostaszewski ósmy. Nie, ale na S R Karel go objechał, Maćka, to słabiutko.
To jest lipa, co nie?
Lipa. Lipa. Patrzcie, śmieję się z Michała, że jest za kolakiem.
Mama, pomóż!
Mikoła, yy, Michał! Pokaż zakola. Dla widzów.
Ulala.
Dobra, ale mogłoby być gorzej, co nie?
Ulala. Zawsze mogło być gorzej.
Zawsze mogło być gorzej. Już mógłby być łysy, co nie?
Mógłbyś być łysy, jak Fried.
A Buskut się szykuje. Co teraz?
Buskut? O, widzicie? Tylko u nas. Tylko u rowersów. Tylko u, ro, tylko u rowersów buskut. Buskut Michaszka. Zmienimy opony. Siemano widzowie, dzień wyścigowy. Zmieniam koła, bo mam takie szybkie aspeniki, a jest trochę...
Nie, nie, nie jesteś taki szybki.
Nie szybkie warunki, nie są takie, nie jest taki szybki. Nie no.
Na wesoło.
Na wesoło.
Przed zawodami zawsze na wesoło, pomimo że dzisiaj nie startuję.
Ryżyk, ryżyk. No obijasz się, obijasz się.
Ale wspieram chłopaków całym moim sercem.
Milena, robisz zdjęcia?
Ej.
To po co tu przyjechałaś?
Ale jesteś okropny.
Trwa wyścig kobiet. Trwa wyścig kobiet. Się kameruje.
Dawaj Marysia!
Op, op, op. O, rurka, rurka. No nieźle.
Incognito.
O ja. To nie było.
Ja też tak będę twój przejazd nagrywał, będę wszystko komentował.
No dobra.
Czemu na zero pół?
Tak jest lepiej. Widzowie, pasują mi te okulary? Pasują mi?
No pasują, czekaj, pokaż.
Pasują mi?
Pasują mi te okulary?
Pasują, pasują, pasują.
Ja pokażę.
Nie, tobie nie pasują.
No kurwa!
Nie pasują.
Nie pasują, nie pasują.
Dobra, kameruję się. Dawaj Laura, op, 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 op.
Op, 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 op! Ale nie, to było szybkie.
No, no i w końcu ktoś...
Najlepsza!
To było szybkie.
W końcu ktoś potrafi zjechać, tak?
Ja bym nie umiała.
No, jesteś słaba. Ona jedzie
Ale pięć sekund.
A kto wygrał?
czwarta?
Kto wygrał?
Trzecia dwadzieścia trzy?
Okej. <laughs> Okay. A jakaś baba.
Dawaj Ania, hop, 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 hop.
Op, op, op!
O. Widzowie, vlog z Tojtoja. Dzisiaj jest dobrze. Jestem przykuty do kibla, ale to mi nie przeszkodzi w wygraniu tych zawodów. Dam radę, jak tylko wstanę z kibla.
To zaraz nagrywamy ten. Niestety nie udało nam się nagrać startu, ponieważ musieliśmy sobie kupić prowiant, żeby wytrwać cały wyścig i godnie kibicować, więc nie będzie startu, ale będzie piękny komentarz.
Tak. Na drogę.
Tak mi się zdaje.
Nie liczy się ilość, ale jakość.
Wow! Panku, jedziemy, jedziemy! No nie, zatrzymał się. Wow! Miodu, miodu!
Tak jest! Równo i spokojnie!
Mocno, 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 Sowański.
Test kamery. O chłopaki, jadymy!
No i to jest to.
Uwaga, mistrz Polski enduro! Boże, co się dzieje? Niesamowite. O, o, dobra, o, pokaż, pokaż rączkę do kamery. To będzie dobry content. Chwilę.
No czekaj, będziemy jak te.
O kurde. A weź tak do góry, żeby, żeby w świetle była.
Co?
Bo jest w cieniu. O kurde. Ładna, co?
To jest po prostu wojowniczka i tyle.
Ładna rączka? Nie, nie jest, nie jest źle. <laughs> Przejechał nasz zawodnik. Przejechał nasz zawodnik. Zagadali mnie, to nie moja wina.
No, no, twoja wina.
Jeszcze tu marzę tylko, dobra. Op, S P, op, miodu, miodu, miodu! Dawaj, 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 daj jeszcze do pie...
Super jest. Mocno, mocno, mocno. I równo. Pięknie.
Dawaj, Filip! Ogień to dawaj, dawaj!
O Filip, op, op, op!
Dawaj, Filip! Bo, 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 biegiem!
Miodu, miodu!
Dawaj to! Hop, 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 hop!
Jedziemy, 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 jedziemy! Kurczę, numerek mu się urwał. Dzieł mistrza.
Uwaga!
Niesamowite.
Stefan Mandes wyprzedził mistrza enduro
Tak właśnie jest.
na trasie w Wałbrzychu, jednej z bardziej technicznych tras.
Jednej z najtrudniejszych tras, tak? Technicznie. Niesamowite. O, tam jedzie mistrz enduro.
Dawaj, Stefan! Op, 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 op!
Ale tu jest mistrz X C.
Dawaj, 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 ogień! Op, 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 dawaj!
Op, Stefan, op, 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 jedziemy! Daj miodu, daj!
Dawaj, op, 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 dawaj!
Ma nieskończone zapasy werwy, ewidentnie.
Uhuhu!
Widać.
Dawaj, dawaj, mistrzu!
Dajcie mi piwo.
Dawaj, Stefan! Op, op!
Hop, mistrzu, hop, miodu, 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 jedziemy, jedziemy! Hop, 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 hop!
Niesamowity, no. Ile on tej werwy ma? Op, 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 jedziemy.
Pyk, skoczył. I teraz tu. Wow, nie no, nie za to było.
Opaj, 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 dobrze idzie, dobrze idzie. Dajesz, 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 dobrze idzie, dobrze idzie, mocno, mocno, mocno.
Dawaj, Stefan, hop, hop, hop.
Op.
Dawaj, Kubuś, hop, hop, hop.
Ło. Komentarz postartowy.
To było mi... Minus jeden mieliśmy?
Uuu.
Ja myślałem, że jeszcze dwie zostały.
Czekaj, poczekaj, ale to będzie... Nie! O, udało się, zanim... <laughs> No, opowiadaj. Opowiadaj, co się działo.
Jak na to, że czułem się bardzo słabo, to dałem nawet niezły wyścig.
Tak? No nie, wyglądało to dobrze.
Tak.
A tutaj najlep najlepszy y, technicznie zawodnik na naszej trasie, tak?
Jeszcze byśmy zdążyli.
Tak, tak. Pokazałem się na zjazdach, a na
Mistrz Polski.
To najważniejsze.
podjazdach takie gówno, że szkoda gadać.
No ale przepraszam bardzo, to jest, to jest mistrz Polski enduro, proszę państwa, no.
No dokładnie, dokładnie.
Technika była nie, nieskazitelna.
A jak? Co?
U ciebie nie było gorzej.
No.
Nie żeby coś.
No mi nawet inny mistrz polski enduro kibicował na trasie.
No, czy to był Michał Topór? O kurde, mega szacun.
Michał Szurter.
No chłopaki, było nieźle, dobrze się to oglądało, nie będę oszukiwał.
Elegancko było.